Witam Państwa na kanale podlewane kropka p l. Mam na imię Alicja. Zapraszam do oglądania. Mamy tu pięknie rozkwitnięty krzak magnolii. No i czyni tą wiosnę od razu piękniejszą. Nie wszyscy wiedzą, że magnolia jest rośliną leczniczą. Zarówno kwiaty, jak i kora magnolii mają właściwości lecznicze. No i uzbieramy sobie parę kwiatuszków. No, kwiaty mamy już zebrane, piękne. Niektóre gatunki nawet przepięknie pachną. No, ten nie szczególnie, ale za to posiadał piękny kolor i kwitnie obficie. A tutaj mamy taką odmianę magnolii karłową, też o różowych kwiatach. Wszystkie magnolie mają właściwości lecznicze. Już Indianie, Chińczycy, Koreańczycy stosowali magnolię do leczenia astmy, malarii, cukrzycy i też jako środek przeciwbólowy. No a co my teraz, Europejczycy? Robi się badania nad właściwościami magnolii. Wyodrębniono takie substancje jak honokliol i magnolol. I to są substancje, które właśnie mają to działanie lecznicze takie samo <laughs> jak już starożytni sprawdzili i stosowali, ale robi się próby badania w kierunku depresji, w kierunku Alzheimera, nowotworów, paradontozy i wyniki są dość obiecujące. Magnolia jest jadalna, te kwiaty są jadalne. Co można z nich robić? Nawet można zjeść na surowo. Można je smażyć, można je marynować, można z nich robić ocet, czyli w kuchni przydatne, w kosmetyce również. Niektóre magnolie są, ta akurat nie, ale niektóre magnolie są silnie aromatycznie pachnące. No więc w kosmetyce wykorzystuje się tę jej właściwość, czyli zapach. I co my byśmy tu proponowali tak na, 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 na co dzień, na użytek domowy z magnolii zrobić? Albo napar, tak jak ze wszystkich ziółek, czyli suszymy sobie kwiaty magnolii, korę i robimy napary, tradycyjne napary, albo można zrobić nalewkę, ale nalewkę tylko z kwiatów magnolii. Czyli takie, jeżeli większe, to dwa kwiaty, jeżeli mniejsze, to cztery kwiaty. Kroimy je, dodajemy osiemdziesiąt gram cukru, dodajemy butelkę wina No to już tak do, według naszego upodobania, czy pół, czy wino wytrawne. I dodajemy dwieście mililitrów spirytusu. To wszystko razem zalewamy i po dwóch tygodniach tego macerowania się odlewamy. Nawet mówi się, że dobrze jest taką nalewkę trzymać długo, nawet do roku, bo ona nabiera tych właściwości i potem pijemy sobie trzydzieści kropelek dwa razy dziennie. I to już wszystko. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że zainteresowaliśmy Państwa właściwościami tej przepięknej rośliny wczesnowiosennej, która umila nam wiosnę. I że Państwo będziecie drążyć temat i ewentualnie wykorzystywać rzeczywiście właściwości tej rośliny, aby się leczyć. Ale pamiętajmy, zawsze należy skonsultować takie leczenie nie na własną rękę, ale jednak z lekarzem, szczególnie kiedy ma się inne schorzenia. Żegnam już Państwa i do zobaczenia w kolejnych filmach.